A dzień dobry, słuchajcie, przy niedzieli mam dla Was fajną sytuację na podstawie ISEKI TU 165. Bardzo ładny traktor w ogóle, bardzo ładnym stanie. No i tu mechanik powiedział, że wtryski są do wymiany, bo traktor przy dawaniu gazu na biało kopcił, bo mówił uszczelka pod głowicą. Jasne, może być, jak najbardziej. A wiecie, co było przyczyną? Przyczyna była bardzo błaha. Te ciągniki, już nowsze, posiadają pompkę niskiego ciśnienia podającą paliwo do pompy głównej. I teraz tak, ten bezpiecznik, tu siedzi 3 A, odpowiada za tą pompę, ale jest jeszcze jeden ukryty bezpiecznik. 2 A, który jest tutaj. I następną rzeczą jest połączenie masowe, które jest, zobaczcie tutaj. Widzicie tą masę? I ta masa przybiega tu. I jeżeli tego połączenia masowego dobrego nie będziemy mieli, to spali nam się bezpiecznik. Najpierw ten, a potem ten. Więc nie zawsze to jest tak, że zaraz ciągnik jest do remontu. No, kompresję ma niesamowitą. Więc po prostu trzeba czasami pomyśleć nad tym ciągnikiem, co zrobić, jak zrobić i naprawdę uratuje Wam to portfel, bo pompka jest dobra. Pompkę sprawdzałem, pompka jest dobra. Pompka siedzi tu, zobaczcie. Pompka jest tu, zaraz ją zamontujemy. I rzadko się zdarza, żeby ta pompka walnęła. Te w Mitsubishi pompki, one tak, no bo to tam 37 zł kosztuje ta pompka, więc nie ma co się czepiać, tak? Raz na 15 <laughs> lat ją wymienić. Także bezpieczniki dwa i też w Kubotach często macie bezpieczniki schowane tu przy światłach, o których i Monromatic często Wam nie działa, dlatego właśnie, że często bezpiecznik jest spalony, bo myjecie karcherem po elektronice. To jest ciągnik mechaniczny, no to tylko pompkę ma zamontowaną, żeby te paliwo aż tu z tego zbiornika trafiało tutaj do tej pompy. I tyle. Miłej niedzieli Wam życzę.